Świetny wynik. Tutaj Pogoń była faworytem, ale pokazaliście charakter.
No powiem szczerze, że nie było łatwo na pewno. Mecz był ciężki. Strzeliliśmy pierwsi dwie bramki. Stracona w pierwszej połowie też bramka, trochę podcięła skrzydła chyba Pogoni. I trochę się luźniej poczuli na naszym boisku. Ale na drugą połowę wyszliśmy zmotywowani, strzeliliśmy dosyć szybko nawet e, trzecią bramkę. I później znowu żeśmy stracili tą drugą bramkę i już był trochę niepokój. Ale mecz mógł się podobać, naprawdę dużo walki, dużo zaangażowania. Graliśmy naprawdę dobrą piłkę i oby tak dalej.
Te bramki były z przypadku, yy, ze złej nawierzchni, gdzieś się odbiła coś tam i wpadło. Myślę, że nie graliśmy źle, walczyliśmy na tyle, ile było nas stać, a włożyliśmy naprawdę to, wszyscy włożyli w to dużo serca. No niestety zabrakło troszeczkę szczęścia nam.
To boisko, które tutaj e, widzimy, to jest e, argument, który sprzyjał Motorowi w dzisiejszym dniu, ponieważ nie preferował gry e, w piłkę, tylko raczej kopanie tej piłki e, jak najdalej od swojej bramki i na stały fragment. Także tak też się stało, tak Motor nam strzelił bramki. No i jesteśmy bardzo niezadowoleni z tego.
Spodziewaliśmy się, że Pogoń, Pogoń przyjedzie bardzo zmotywowana, bo ostatnie wyniki to nie są chyba rewelacyjne, także tam taka była presja ze strony kibiców, ale to nas raczej nie, nie interesowało. My chcieliśmy powalczyć, chcieliśmy powalczyć dla, dla siebie, dla, dla klubu, dla trenera przede wszystkim, który, który wcześniej pracował w Pogoni, a także dla, dla nas, żeby te święta były, były radosne i myślę, że te trzy punkty, te trzy punkty pokazały, że jesteśmy mocnym zespołem.
Ten mecz był taki dosyć szarpany. Pogoń momentami lepiej grała, ale chyba Motor nadrabiał walecznością.
Znaczy na pewno no, cechy wolicjonalne, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że, że, że Motor posiada e, powiedzmy na wysokim poziomie, że, że stara się nadrobić kwestię umiejętności i ambicją i tak też było. No i tak jak mówię, no, do, dopisało też Motorowi szczęście przy, przy stałym fragmencie. Yy, tak, czy, czy właśnie ten stan murawy, który powodował, że preferowana piłka nie była może zbyt atrakcyjna, my staraliśmy się tą piłkę rozgrywać, no ale no cóż, nie, nie zawsze wygrywa lepszy.
Ja myślę, że potrafimy stawić czoła naprawdę najlepszym zespołom, tak jak pokazaliśmy na Widzewie, że potrafimy powalczyć z zespołem, który praktycznie jest jedną nogą już w Ekstraklasie, że dzisiaj potrafiliśmy powalczyć z Pogonią, która, która jest, nie będę ukrywał, na pewno bogatsza pod każdym względem od, od, od klubu Motor, ale mam nadzieję, że wszystko się tutaj poprawi i, i będziemy walczyć jak równy z równym.
Dobrze, że wygraliśmy, każdy jest zadowolony, mamy dwadzieścia punktów i gonimy do góry.